Hej kochani, witam w nowym odcinku CSGOSKINS. No jak zawsze, bo robimy sobie jakieś bitewki, spróbujemy wygrać coś fajnego, ale zanim zacznę, to zapraszam tutaj do wpłaty z kodem KAWKA. Przepraszam za ptaszka w tle. Macie 10% bonusu do depozytu i darmowe 2 zł 10 groszy. Kodzik wpisujemy tutaj, a tu po lewej macie wszystkie dostępne metody płatności, czyli Blik, Visa, przelewy online, wpłaty skinami, kryptowaluty, PaySafeCard i tak dalej, i tak dalej. Przy każdej wpłacie z moim kodzikiem macie szansę na otrzymanie któregoś z tych prezentów. Przy minimalnej wpłacie 8,40. Jak mi się uda coś fajnego wygrać, to dodam tutaj. Także jak już wszystko wyjaśnione, to zapraszam i robimy bitewki. Co tu dziś fajnego możemy sobie zrobić? Dodajmy na początek może coś takiego. No niestety może w następnej się uda, zobaczymy. Dobra. Jakie możemy zrobić teraz? Może te? Cicho, ptaszku, cicho, cicho. Na 3, dobra. Okej, ten. Ten. Chyba już nie mamy szans. No nie, na pewno nie. Kurde. Dobra, próbujemy dalej. Takie coś może? Okay. Spróbujmy na dwie osoby, może się uda.
No dawaj, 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 dawaj. Dobra, jest, udało się. Ledwo, ale się udało. To sporo wygraliśmy. Dobra, daję podobną, kolejną. Dobra, ktoś dołączył. Zobaczymy. Opitolił mnie. A nie, jest, jest, jest. <laughs> Udało się. No niestety, akaczek, przykro mi. Może spróbujmy coś takiego. A może ktoś wejdzie znowu. Zobaczymy. No chyba nikt nie wejdzie, więc dodam bociki po prostu. Słabo dzisiaj. Spróbujmy jeszcze zdobyć kostkę. Okej, jeszcze dwie. Chyba że będzie coś fajnego. No nie, no. Uspik. Dobra, ostatnia. No niestety dzisiaj mega pech. Mega, mega pech. No znaczy, no nie mega, no. Nie było aż tak źle raczej, ale no, trochę pechowo. Ale pamiętajmy, jutro też jest dzień, także do zobaczenia jutro. Może coś lepszego <laughs> nam wypadnie. No i zapraszam na Insta, na Twitcha, na Discorda. Wszystko macie w opisie i dziękuję bardzo. Do zobaczonka w kolejnym. Pa, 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 pa.